Dzień dobry, witam Was. Słuchajcie, jesteśmy w Niemczech. Po mojej lewej stronie jezioro Königssee. Jezioro Königssee, jedno z najczystszych jezior w Niemczech, położone niedaleko Berchtesgaden. I teraz słuchajcie, ciekawostka, jezioro osiąga zawrotną głębokość, czyli 190 metrów głębokości. No i znajduje się na terenie Parku Narodowego. Za mną widzimy dopiero część tego przepięknego jeziora, a zaraz zobaczymy jego dalszą część, ponieważ przepłyniemy się statkiem w kierunku kościółka Sant Bartaloma. No i słuchajcie, tam w okolicach tego kościółka znajduje się kolejne naj, czyli jeden z najwyższych szczytów Niemiec, a w zasadzie drugi co do wielkości szczyt o nazwie Watzmann. Także zapraszam Was na kolejny odcinek moich wypadów w góry. Słuchajcie, zaczęło się wypogadzać, a to dobry znak, ponieważ mamy dzisiaj ochotę zrobić ferratę. Ferratę dosyć wymagającą, ponieważ osiągającą stopień trudności oznaczany literką D. Wybieramy się dzisiaj na Berchtesgadener Hochthron, czyli no jakby to powiedzieć, nazwa pochodzi od nazwy miasta Berchtesgaden, Hochthron, wysoki tron, najwyższy tron. Jakby to nie tłumaczyć, tak to wygląda. Z tego miejsca, czyli z Königssee, mamy jeszcze około pół godziny do naszego punktu startowego. No i tam widzimy się za chwilę.
Jesteśmy w Berchtesgaden, w Parku Narodowym, niemieckim Parku Narodowym. No i wybieramy się na szczyt, który łamie języki, czyli Berchtesgadener Hochthronsteig. I tutaj będziemy poruszali się ferratą. Mamy tutaj opis drogi, droga o stopniu trudności CD. Sam klettersteig, sama via ferrata zajmie około 2,5 godziny, a dojście do punktu startowego zajmie około 3 godzin. Czyli coś w granicach 5-5,5 godziny powinniśmy przeznaczyć na całą wyprawę. I teraz część następna. Dochodzimy do wspomnianego szczytu i stamtąd kierujemy się już niżej w kierunku schroniska, w którym spędzimy noc. No i jak wam się wydaje, moi drodzy? Czy niebo wróży coś złego? Czy powinniśmy się powstrzymać? Czy może przyatakować ferratową ściankę? Pogoda budzi nasz lekki niepokój. No widzieliście, są chmury, ale jest też wiatr. Te chmury co jakiś czas są przeganiane, także myślę, że będzie dobrze. Ostatni czek pogodowy na jednej, drugiej, trzeciej aplikacji. Zapytaliśmy się również osób schodzących, jak wyglądała sytuacja na górze. No i zasuwamy, także myślę, że będzie wszystko pod kontrolą.
Jeśli udaje Wam się w tym momencie dostrzec te trzy osoby, no to możecie sobie mniej więcej wyobrazić, z jaką ścianą mamy do czynienia. Oczywiście na filmie nie będzie to sprawiało może tak monumentalnego wrażenia, jak sprawia na mnie w chwili obecnej, ale spróbujcie wczuć się w moją postać i poczuć przez moment ten klimat. Jestem już zwarty i gotowy. Słuchajcie, do znudzenia powtarzamy, sprawdzamy zawsze nasz zestaw ferratowy, czy wszystko jest ok, czy jest wszystko dobrze doczepione, czy wszystkie zaciski, zaciągi są odpowiednio napięte, a w zasadzie odpowiednio luźne. Kask na głowę, rękawiczki, no i spokojnie zasuwamy. W tego typu zabawach pośpiech jest niewskazany. Halo, halo, czy mnie słychać? Słuchajcie, przeskakujemy na kamerkę sportową, no i zaczynamy. No i słuchajcie, jak widzicie, jesteśmy teraz już na całkiem zaawansowanym poziomie. Także jesteśmy na odcinku oznaczonym jako element D. No i jak widzicie, nie bez przyczyny, bo można naprawdę ostro zlądować na dół. Słuchajcie, za nami bardzo fajne przejścia, bardzo emocjonujące pasaże. No a teraz nadeszła chwila na przewieszenia. Także naprawdę poziom adrenaliny leciutko wzrasta i sam nie mogę się już doczekać, kiedy znajdę się właśnie w tym punkcie.
I nagle, niespodziewanie naszym oczom ukazał się napis finał. Także jesteśmy prawdopodobnie jeszcze parę metrów oddaleni od wierzchołka, na którym znajduje się krzyż. No i już w tym momencie mogę powiedzieć, że zdobyliśmy Berchtesgadener Hochthronsteig, czyli Via Ferratę na jeden ze szczytów tutaj w Alpach Berchtesgadeńskich. Bardzo fajne przejście, dużo wyeksponowanych momentów, bardzo dobrze zabezpieczone mimo swojej deklarowanej trudności w stopniu C, D. W moim odczuciu, bardzo subiektywnym, podkreślę, przejście było dosyć proste. Cieszę się, że jesteśmy już na szczycie, ponieważ jesteśmy już od dobrych 5, chyba 6 godzin w drodze. No i organizm odczuwa brak czegoś kalorycznego. Także ze szczytu mamy jeszcze bodajże 30 czy 40 minut do schroniska i tam pewnikiem się zobaczymy, ale najpierw widzimy się na samym szczycie. No i przed nami piękny moment, który uwielbiam. Wychodzimy z morza kosodrzewin. No i naszym oczom ukazuje się miejsce naszego noclegu. Zobaczcie, schronisko, czyli to, do czego zmierzaliśmy. Słuchajcie, tak prezentuje się schronisko o godzinie 22:30. No jak widać, mamy przesilenie wiosenno-letnie. Dzień jest maksymalnie wydłużony. No i stąd ta jasność, ale nie tylko to sprawiło, że jestem grubo zaskoczony.
A sytuacja dziejąca się po mojej prawej stronie, którą Wam zaraz pokażę, płonie tutaj porządne ognisko, naprawdę 2-3 metrowe. No i przypominam, że jesteśmy na terenie Parku Narodowego. No ale widzę, że za zgodą właścicieli schroniska na sąsiednim zboczu można było rozpalić ognisko. No i na sąsiednich górach widzę, że ludzie robią to samo. Także jest to dla mnie <clears throat> tradycja no, przeze mnie nieznana, no ale tyle co udało mi się doczytać w internecie, jak większość tradycji pochodzi właśnie z okresów pogańskich, co mnie osobiście bardzo cieszy. Schronisko powoli zasypia, no i tak samo uczynimy my. Idziemy spać, ale nasz dzień się nie kończy. Za około 2 godziny wstajemy. Spróbujemy uchwycić jakąś drogę mleczną. No i oczywiście rano wschód słońca. Także na chwilę obecną żegnam się z wami, mówię wam dobranoc. No i widzimy się jutro. Na razie, cześć. Słuchajcie, mamy godzinę 6:15 rano. No i nie ma co ukrywać, zaspaliśmy na wschód słońca. No nic, schodzimy na dół, jemy jakieś szybkie śniadanie i zasuwamy zaraz do samochodu, który stoi na parkingu oddalonym od tego schroniska jakieś 4 godziny. Jesteśmy już w drodze powrotnej. Za mną schronisko pozostawiamy w stanie w takim, jakim je zastaliśmy. No i czas na krótkie podsumowanie. Bardzo fajny wyjazd. Słuchajcie, coraz bardziej podoba mi się miks zwykłego trekkingu połączony właśnie z elementem ferratowym. Ferrata naprawdę długa, bo spędziliśmy na niej prawie 3 godziny. No i do tego 2,5, może 3 godziny tak zwanego iścia. Polecam każdemu ten sposób spędzania czasu. Daje kupę pozytywnej energii i dobrego kopa na rozpoczęcie następnego tygodnia. No a Was zapraszam już na moje następne produkcje. No i widzimy się. Na razie, hej.